70 sadzonek drzew, w tym buki i kilka czereśni ptasich, posadzili wspólnie samorządowcy, parlamentarzyści oraz dziennikarze w leśnictwie Bojanice. W akcji nie mogło zabraknąć także przedstawicieli gminy Żarów.
Spotykamy się po raz czwarty na naszej akcji Media i samorządowcy sadzą las. Akcja generalnie pomysł wziął się z 4 lata temu, kiedy w ramach jakby zadośćuczynienia dla przyrody zbudowania łącznika starostwo było zmuszone zasadzić 5 hektarów lasu. Wtedy pojawiła się ta idea, byśmy może wspólnie i samorządowcy, i media wzięli za łopaty i sadzili las. I w tym roku spotkaliśmy się akurat na szkółce w Bojanicach, by dać przykład temu, by w Polsce sadzić lasy, że tych lasów w Polsce przybywa i że generalnie lasy są dobrze gospodarowane.
To już czwarta tego typu akcja zorganizowana przez Nadleśnictwo Świdnica. W ubiegłym roku przedstawiciele powiatu świdnickiego sadzili sadzonki dębu w leśnictwie Gilów. W tym roku nadleśniczy Jan Dzięcielski do wspólnej akcji ratowania lasów zaprosił przedstawicieli powiatu świdnickiego i dzierżoniowskiego, samorządowców, parlamentarzystów oraz dziennikarzy, którzy uzbrojeni w rękawice i szpady we wtorek, 21 kwietnia, ruszyli sadzić wspólnie las.
Zawsze to jest cudowna atmosfera, bo nadleśniczy Jan Dzięcielski potrafi to wszystko dobrze zorganizować. Ja mam okazję być po raz trzeci i za każdym razem jest naprawdę cudownie. Słyszałem, że posadziliśmy około 3000 czy ponad 3000 drzewek. To myślę, że tak, warto organizować społeczeństwo do takich działań, gdzie wspólnie coś robimy. Są samorządowcy, są służby mundurowe, był pan wojewoda, parlamentarzyści. I to służy takiej integracji społecznej, gdzie potem można wymienić różne poglądy na to, co się dzieje w naszym kraju.
W imieniu gminy Żarów drzewa posadził Grzegorz Osiecki, zastępca burmistrza. Tegoroczna akcja sadzenia odbyła się z okazji 70-lecia Lasów Państwowych.
Co roku impreza, ta akcja wzbudza duże zainteresowanie. Ja chciałbym za Państwa pośrednictwem podziękować wszystkim samorządowcom, którzy w tą akcję są włączeni.
Na zakończenie każdy uczestnik otrzymał certyfikat potwierdzający udział w czynie społecznym należnym Matce Ziemi.